Cześć, nazywam się Patryk. Dziś za mojego tatę będę piekł chleb na płatkach owsianych i na jogurcie. Ten chleb jest bardzo zdrowy i nie użyjemy grama drożdży. Zaczniemy od mokrych składników. Na początek dodajemy jogurt naturalny. Następnie dodamy śmietanę i łyżeczkę miodu. Następnie wsypujemy sodę i sól. I mieszamy. Teraz wsypujemy płatki owsiane, słonecznik, siemię lniane i na koniec orzechy. Wyrabiamy wszystko na jednolitą masę. Wyrobioną masę musimy przełożyć do foremki wysmarowanej masłem i posypaną bułką tartą. Na koniec musimy posypać dowolnymi ziarnami. Tak przygotowaną masę wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 175 stopni na około godzinę. Po długim oczekiwaniu nasz chleb jest już gotowy. Lecz pamiętajcie, zanim go pokroicie, musicie odczekać jakieś 15 minut, żeby po prostu ten chleb wystygł. Zobaczcie, jak one w środku pysznie wyglądają. Chleb smakuje przepysznie, a ja Was teraz żegnam i do zobaczenia już niebawem.